Powracając do zagadnień działek opuszczonych przez mieszkańców, przez użytkowników i okolicznych mieszkańców, warto wspomnieć o jednej, która właściwie ostała się pewnego rodzaju oczkiem w głowie swojej użytkowniczki, ale do niej przejdziemy zaraz. W tym czasie warto pokazać może, jak sobie radzili z budową altan wszyscy, którzy może nie mieli siły albo nie mieli chęci, by kupić gotowy projekt. Zresztą to było w latach 90., także każdy robił co mógł. Tu jest prawdopodobnie kiosk. Kiosk ruchu. Może mi czytelnicy podpowiedzą, co to jest dokładnie. Co to było. I zamiast sobie to spokojnie stać, to zostało po prostu zniszczone. Buty zostały. Kolejne buty. Wszystkie szyby wybite, fizycznie wszystkie. Łącznie z... Proszę zobaczyć, jak to było wykończone. Kasetony. Najprawdziwsze kasetony. Spróbujemy wejść. Mam ochotę spojrzeć na datę tej gazety, przepraszam Państwa. Jeśli na filmie nie jest czytelne, to wyświetlam. Czwartek, 20 grudnia, rok 2012. Tutaj jest gazeta z czwartku, 19 grudnia 2012. To chyba czytelnik Wyborczej. Zobaczmy kolejną datę. Piątek, 14 grudnia 2012. Znaczy się, te daty nam nic nie powiedzą. Jeszcze raz pozwólmy sobie zajrzeć na panoramę. Wracając na moment do tej jednej działki, która tak naprawdę ostała się niemal nietknięta.
Jest furtka cała. Nie spotkałem ani jednej furtki. Nawet słupków do furtek po drodze jak szedłem. Tu jest furtka. Kłódka nawet jest zasłonięta jeszcze folią, żeby łatwiej było otworzyć. Piękne wejście. Tam mamy fragment szklarni. Szklarnia ma dach cały, także uszkodzenia, które na niej widzę, wnioskuję, że są elementem takim, który już był. Widzimy przejeżdżający samochód. Właśnie wychodzimy z działek, ale jeszcze wrócimy zaraz.